Cześć, witam was w kolejnym odcinku. Dzisiaj chcę przetransportować rozsiewacz do garażu tym oto traktorkiem. Muszę iść po dziadka, żeby mi go pomógł zapolić. A czemu nim? Bo on wjedzie tam do garażu. Jako jedyny bez kabiny, to bez problemu powinien się tam zmieścić. Jedynie może być trochę problem z kierownicą. Ale jeszcze muszę najpierw wziąć miara i zmierzyć, czy uda się zapiąć rozsiewacz. Bo on jest, wiadomo, dość szeroki. Zaczep tam jest. I czy ten Zetorek tam do rada się zmieścić z tymi swoimi... O kurde. Nie było pytania. Taki luz? Nie było pytania. Bez problemu wlezie. No to steknie odpolić i podjechać tam i obejrzeć, czy tam jest bolec. Jak nie, to będziemy musieli wziąć bolec sama, bo tam chyba w niczym nie ma bolca. A tu jest, widzę, w obciążniku. Wezmę z obciążnika. Ogólnie już się zrobiło zima, jest chyba 0 i uszy mi chcą zamarznąć. Mam nadzieję, że uda się gibko to załatwić. Bolec do skrzyneczki. Wody trzeba nalać do chłodnicy. Odkryć go, bo był teraz w garażu. Klucz do skrzynki. To też do skrzynki. Tak. Dobra, widzicie? Koło się naprawiło, powietrze nie schodzi. Zaś droższy, o, pora stówek. Jak to wyglądają te kable? To jest ten główny. No może nie jest taki, jest dość długi. Dobre by było zrobić ta skrzynka na akumulator kaś tu. Tu i na przykład taki stopień jeszcze, żeby szło z tej strony wchodzić. Żeby kable były krótkie, nie? Tak by to było najlepsze. Bo tam, jak teraz jest z tyłu, no to długi kabel zaściągnąć. A tak by się kupił jakieś kable z 60 czy coś takiego, nie? On kaś był tu pod siedzeniem. Nie wiem nawet, jak to tam było zamontowane. Ciekawe, czy zapoli, bo on tak 2 na 10, no. Jak się podgrzeje świecami, to powinno być ok, ale obejrzymy zaraz. O! No. O ty. Trzeba będzie ładować tu akumulator.
Dobra, dało się jeszcze, ale trzeba go będzie podłączać. Ile teraz jest? Nie, no 0 stopni. 0 stopni już, bo trochę ciężko przekręcić. A już cieplej nie będzie. A teraz też samym nie jeżdżę za dużo, no tak jest odpalany. Trochę przejedzie i dać pod garaż. Pod szopka. Kurwa. Nic nie widzę z tym opryskiwaczem teraz. Ida Polina. Trochę mu skręcimy kołami. Rozrusznik zrobiony, a tu dali trzeba... Ała, kurde mać. Ale ostro ta lina. Rozrusznik zrobiony, a dali trzeba odpalać na popych. Siednij tu no.
No?
Siednij tu no. W prawo i do góry. To jest piątka.
Chcesz go zapolić?
No. Gaz! Dobra. Tam jedź pod ciaperka. Musimy wody nalać.
Dobra.
I tried so hard and got so far. In the end, it doesn't even matter. I had to go to lose it all. In the end, it doesn't even matter. Tried so hard and got so far. In the end, it doesn't even matter. I had to go to lose it all. In the end, it doesn't even matter. Tried so hard and got so far. In the end, it doesn't even matter.
Kurde, aż mi tam przodek dźwigło w tym Zetorku. Ale mam nadzieję, że się zmieści do garażu. Zaraz obejrzymy. Zestaw na siew nawozów 2020. Nic. Oświecymy światło, żeby było dobrze widać. Kurtka moja domy na bok, ten stół też trochę. Powinien się tu zmieścić.
Had to fall and got so far. In the end, it doesn't even matter. I had to fall to lose it all. In the end, it doesn't even matter. So far and got so far. In the end, it doesn't even matter. I had to fall to lose it all. In the end, it doesn't even matter.
Udało się wjechać. Na styk tak było, bo ta kierownica była tu na tej podpórce, ale okazało się, że to jest bardzo elastyczna kierownica i przez to udało się wjechać. Także tu jeszcze auto się zmieści spokojnie. Trochę się nasmrodziło. Ale tak, jakieś 2 tygodnie potrzeba będzie, żeby zrobić ten rozsiewacz. Jutro jeszcze pochowia reszta maszyn i od środy bierzemy się za niego. Tak jak widzicie, tu jak jest ta taśma, to trzeba wszystko powycinać i zrobić nowe. A potem dodatkowo poszlifować z zewnątrz. Trochę zardzewiałe całe, wszystko wyszlifować, pomalować podkładem i no i na czerwono później go siknąć. Najgorzej będzie to tu rozebrać, mieszadło ściągnąć pewnie. Tam będę musiał obejrzeć sobie filmik od tego użytkownika Griga, od którego go kupiłem. A on tam miał właśnie jak się zabrać do tego, dobrać. O, widzicie, tu coś odpadło. Pewnie to ta rdza. Ale kurde, Zetorek se poradził. Przód mu dźwigało, więc jestem zadowolony, powiem wam. Podnośnik tu jest dobry. Taki rozsiewacz załadował. No, no. Elegancko. Na wiosna pójdzie do pola. Bieżnik mu dobry, to pójdzie jak dzik. Szkoda, że chłodnica tu jest dziurawo, bo tak nie idzie daleko jechać bez zapasu wody. Może ktoś ma jakąś chłodnicę taką na zbyciu, to by my tu wstawili. Co myślicie? Trzeba będzie poszukać jakieś. Na złomie może. Nawet by się udało. Bo nowo pewnie będzie drogo. Okaże się co to. Popatrzę tam za nimi. Tu.
Nakrętki to pewnie są. No trzeba go całą skrzynię trzeba ściągnąć. Wszystko rozebrać do malowania, wyszlifować. Roboty będzie dużo. No ale nikt nie gadał, że będzie mało. Widziałem, co kupuję przecież. I patrzcie, na dworze już cima, ledwo co widać. Na kamerze już nic nie będzie widać, a jest dopiero godzina pewnie 3:30. Nie, czwarta już jest. No to jednak trochę mi z tym zeszło z godzina. Ciekawe, czy widzieliście, jak na dwa koła z tobą. Zetorek to jest kurde maszyna. Dzisiaj jeszcze... Aha, jeszcze muszę sama schować. Też trzeba kurde ten opryskiwacz tam jakoś wcisnąć, jeszcze siewnik. Dużo roboty. Ale powiem wam, że tu jest kurde pojemność według tego starego Amazoneta. Masakra, dwa razy większą. Dwa razy. Cztery razy większą, bo tamten był 400 litrów, a ten jest 1800? No. To ponad 4 razy. Masakra. Tu sobie będę musiał trochę wyzamiatać, ale to jutro się zrobi. Nie chce mi się już dzisiaj, kurde. Nie wyspałem się za bardzo, jeszcze muszę film dzisiaj wam zrobić z tego rozrusznika, bo rozrusznik już jest naprawiony, ale jeszcze nie jest wsadzony. Tu jest na stole, leży. Na razie go nie będę wsadzał, bo jak nie jest inne rzeczy zrobione, nie są inne rzeczy zrobione, to po co on tam? Będę musiał kupić nowe naklejki wszystkie. Farba. Farba myślę kupować ta z granitu, czy wili, coś tam. Ogólnie jak malowałem nią tuza, to była strasznie wydajna. Więc może też nią pomaluję. No dobra. To będzie tyle w tym dzisiejszym odcinku. Trzymcie się i zostawcie subskrypcję i łapkę w górę, bo musicie być na bieżąco z filmami, bo tak jak widzicie, dużo się dzieje, dużo napraw. Także łapkujcie i cześć.